Cześć, witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować przepięknego Jimny'ego. Jest to Suzuki Jimny, wyprodukowany w 2006 roku, wyposażony w najlepsze silniki, absolutnie bezobsługowy i bezawaryjny. Jednostka 1.3 o mocy 85 koni. Nasz Jimny, proszę Państwa, przyjechał do nas z Danii i co najważniejsze, jest przebieg i stan tego samochodu. Proszę Państwa, samochód nie tyle co wygląda, ale jest naprawdę jak nowy. Calutki lakier jest absolutnie w 100% oryginalny. Miernik lakieru profesjonalny posiadam na miejscu. Cały samochód został zmierzony, więc żaden element nie był powtórnie lakierowany. I co najważniejsze, proszę Państwa, nasz samochód obecnie ma stan licznika w wysokości chyba 51 dokładnie tysięcy. Także nasz Jimny ma 50 tysięcy przebiegu i jest to jak najbardziej oryginalny przebieg. Bez żadnego problemu możemy sobie każde autko z Danii sprawdzić bądź po tablicach rejestracyjnych, bądź po numerze VIN. Zupełnie za darmo na duńskiej stronie. Wszystkie interwały przeglądowe są, że tak powiem, do odczytania zupełnie za darmo. I też na potwierdzenie tego jest jakaś książka serwisowa, jakieś wklejki. Samochód ma 50 tysięcy i proszę Państwa, wyciągamy bagnet od oleju i ten olej jest żółciutki, idealnie czyściutki, jakby co dopiero został wlany do samochodu, więc jeżeli chodzi o silnik, jak i o skrzynię i stan techniczny, oceniam to naprawdę na stan idealny, patrząc na to, że autko jest z 2006 roku. Mój syneczek. Dobrze, przystąpmy może do oględzin. Z przodu opony, jak i z tyłu mamy takie same, mamy Micheliny. Są to Latitude. Bardzo ładne stalowe felgi. Felgi dałem do renowacji. Są wymalowane proszkowo, włożone do pieca, więc wszystko jest zrobione tak, jak powinno być. Również zakupiłem nowe śruby, żeby to wszystko wyglądało bardzo ładnie. Oczywiście zdjęcia felg, jak wyglądały w poprzednim stanie, również mam. One wyglądały bardzo dobrze, tylko że nie pasowały jednak do samochodu, który ma 50 tysięcy. A powiecie Państwo sami, że teraz tak odrestaurowane, odnowione felgi, jak tutaj pod kolor wchodzą właśnie w te błotniki, jak te wszystkie listwy szare. Bardzo ładnie to się prezentuje. Także przednie felgi, jak i tylne felgi, wszystkie mamy jak nowe, odrestaurowane. Więc jeżeli chodzi o to, możemy się cieszyć się pięknym wyglądem tych felg jeszcze przez długie, długie lata. Dobrze, proszę Państwa, tak nasze autko prezentowane. Zapraszam. Przód, halogeny, relingi na dachu. Opcja również jest dosyć bogata, choć brakuje tutaj niestety klimy, ale nie dla wszystkich w Jimnym klima jest najważniejsza. Najważniejszy jest po prostu prostota budowa tego silnika, jak i warunki, walory offroadowe. Ten samochód może się równać z niejednymi większymi od siebie braćmi, więc również na offroad bądź na zwyczajne mieszkanie, tak jak ja. Mieszkam na wiosce, ktoś ma troszeczkę utrudniony dojazd dla jakiejś jednej osoby bądź małżeństwa. Jest to, uważam, że idealny samochód, bądź to również dla starszych osób. Mamy napędy, możemy zblokować te mosty, możemy jeździć tylko i wyłącznie na przednim napędzie. Naprawdę uważam, że rewelacyjny samochodzik, że tak powiem brzydko, debilny, odporny i zresztą bardzo ładny. Naprawdę wygląda jak nowy. Dobrze, zapraszam Państwa do środka, ponieważ w środku mamy też dosyć bogatą opcję. No niestety brak tej klimy, ale mamy półskórzane fotele. Proszę przede wszystkim zwrócić uwagę na tapicerkę drzwi. Tu wszystko jest jak nowe. Jakby ten samochód dopiero opuścił fabrykę. Proszę bardzo, fotel pasażera. Tu mamy skórkę, tutaj też mamy skórkę. Także dlatego mamy tutaj takie, zależy jak to przeczeszemy. Tak to wygląda, fotele grzane, grzeją, także też bardzo fajnie. Oryginalne radio, dwie poduszki powietrzne. Także jakieś minimum bezpieczeństwa również jest tutaj zachowane. Tutaj mamy jedną poduszkę, tutaj oczywiście drugą. Oryginalne radio. Antenę trzeba wysunąć bardziej. Oryginalne radio, nawiewy, podgrzewane fotele, podgrzewane lusterka, panel odnośnie napędów, skrzynia manualna pięciobiegowa, nawet jeszcze mamy oryginalne dywaniki z Suzuki. Kierownica obszyta skórą, zresztą proszę zwrócić uwagę na strukturę tej całej kierownicy, no to naprawdę to wszystko jest, proszę Państwa, jak nowe. Ten samochód ma 50 tysięcy, a wygląda, jakby to dopiero opuścił fabrykę. Coś rewelacyjnego, proszę bardzo. Także autko naprawdę dosyć bogato wyposażone. Jak oczywiście na Suzuki Swifta. Zaraz zerkniemy, jak wygląda. Mamy informację od radia, od haka, instrukcja obsługi, kluczyki do koła zapasowego. Także wszystko, wszystko, wszystko absolutnie mamy. Wystarczy, mówię, wejść na stronę sprawdzanie aut z Danii po winie, bądź po tablicach rejestracyjnych. Tablice macie Państwo z przodu. Wszystko widzicie, więc można sobie bez żadnego skontrolować ten przebieg 50 tysięcy, jeszcze raz to podkreślam. To będzie wieczny samochód. Fajnie karoseria również jest zabezpieczona przed rdzą. Wszędzie jest taki tłuszczyk na komorze silnikowej. Także na karoserii nie znajdziemy ani grama rdzy. Zapraszam do tyłu.
Tu mamy oczywiście fotele. Tu mamy, proszę Państwa, schowek na lewarek, jak i na hak, bo autko również jest wyposażone w hak. Także co bardzo fajnie. Naprawdę wszystko wygląda bardzo, ale to bardzo fajnie. Jimny 2006 rok, 50 tysięcy przebiegu. Zapraszam jeszcze fotel kierowcy. Najważniejszy teścik, ale tutaj żadnego zaskoczenia nie będzie. To wszystko wygląda perfekcyjnie. Proszę bardzo. Naprawdę wszystko jest bardzo standardowa antena. Muzyczka też gra. Także uważam, że naprawdę bardzo fajny samochód. Komputer pokładowy również jest. Tutaj ostatnia wzmianka odnośnie serwisu. Bardzo mało kilometrów ktoś tym jeździł. Zresztą jak widać, proszę zwrócić uwagę na te błotniki, na to wszystko. To wszystko wygląda idealnie. To wszystko wygląda... Lakier jest naprawdę jakby wyjechał z fabryki. Na masce znalazłem, proszę bardzo, jeden odprysk. A tak to proszę zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Te lampy, błotniki. Także czapki z głów, proszę Państwa, przy tym autku. Proszę bardzo. Widzicie, to jest właśnie ten tłuszczyk, o którym mówiłem. Cała karoseria jest czymś takim pokryta, dlatego on tak dobrze wygląda odnośnie rdzy. A teraz jeszcze coś Państwu pokażę. Muszę tylko zgasić silnik. To, co wywarło na mnie największe wrażenie. Proszę bardzo. Czy widzicie Państwo jakikolwiek ciemny olej? I autentycznie nie zmieniałem tego oleju. Proszę bardzo, on jest żółciutki, bursztynowy, idealny, w żaden sposób nieprzepalony.
Przysięgam, nic nie robiłem odnośnie, nie wymieniałem oleju. To wszystko wygląda tak, jak przyjechał do mnie. Także naprawdę zapraszam wszystkich, którzy szukają takiego Jimny'ego i chcą mieć bardzo fajne autko, którym będą się cieszyli na lata. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Życzę wszystkim miłego dnia. Zapraszam do zakupu.